Cześć widzowie, dziś nieco inny odcinek. Mamy 5 grudnia, wy ten odcinek będziecie pewnie widzieć trochę później. Wybieram się na narty w góry, a dokładnie na Słowację, na Chopok. W Wranglerze, kto nie widział, właśnie świeżo zamontowana instalacja gazowa. Zrobiłem przegląd olejów, dolałem sobie płyn do spryskiwaczy i powoli szykuję autko na wycieczkę. Nie mogę się doczekać. Choć jak bukowałem wyjazd, to było wtedy akurat spadł śnieg, więc było takie wrażenie, ale super, w końcu dowaliło śniegu, jedziemy na narty, mega mnie to cieszyło. No ale niestety <laughs> dziś minęło chyba od tamtego czasu półtorej tygodnia i mamy słońce. Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, kto z was tak samo śmiga na nartach. Myślę, że nie jest aż tak dużo widzów, którzy uprawiają tą dziedzinę sportu. Jak na Majsterkowicza przystało, skrzynka narzędziowa zabrana. Boster jakiś jest wzięty, no bo wiadomo, tym jeepem jeszcze nie jeździłem za dużo, jeździłem nim co prawda weekendowo, więc wolę mieć takie pierdółki ze sobą, nawet kompresor mini biorę. Do tego jeszcze jakieś fajny, widziałem właśnie, nie wiem czy oglądaliście odcinek Teren Wizji, był taki preparat na kapcie. A biorę go dlatego, że ostatnio wjechałem w gwoździa oponą i nie zeszło to powietrze. Gwóźdź się wbił minimalnie i nie przebił co prawda opony na wylot, ale wolę to mieć ze sobą. Fajna sprawa. Teraz pytanie do użytkowników Jeepa. Czy znacie jakieś fajne organizery do Wranglera? Bo spójrzcie, jak wyciągnąłem kanapę, jest tu całkiem sporo miejsca, ale tutaj widziałem, że do JK 5 drzwi są takie fajne organizery. No mega by mi się to przydało, bo tak naprawdę to miejsce tutaj jest niezagospodarowane. Tutaj bym sobie wrzucał właśnie jakieś kamery jak jadę, właśnie jakiś boster, takie pierdoły, bo tak to na razie to upycham pod nogami pasażera i kierowcy. Dajcie znać, czy są jakieś takie organizery, które możecie polecić, bo chętnie bym coś takiego zakupił. Wjechaliśmy już na Słowację, od razu pojawił się w górach śnieg, więc zaczęło to wyglądać coraz bardziej optymistycznie. Cieszy mnie to, bo jednak jakby miała być taka plucha, to jazda na nartach nie byłaby ekscytująca. Wczoraj jak dojechaliśmy, to już nie było czasu nagrywać, było ciemno, poszliśmy szybko na kolację i w sumie poszliśmy spać, żeby dzisiaj właśnie wstać i ruszyć. Zobaczcie, jaki piękny widok za oknem. Tam u góry, na kamerze aż tak tego nie widać, tam jest najwyższy punkt. Dzisiaj fajnie go widać na Chopoku, tutaj dokładnie. On zawsze zazwyczaj jest zasłonięty, można powiedzieć, taką mgłą i rzadko kiedy jest widoczny.
Pogoda może nie najlepsza, ale powinno się udać fajnie pozjeżdżać. Szykujemy się, lecimy szybko na skibusa. Teoretycznie tutaj widzicie, po lewej stronie jest taki pierwszy wyciąg. Z tego co patrzyłem na mapce, on jest chyba jeszcze zamknięty, ale widzę, że dużo ludzi tam już śmiga właśnie z nartami. Ale są tu piękne widoki u góry. Spójrzcie, jak to wygląda. Ale jest naprawdę pięknie. Rozpoczynamy zabawę. Zjeżdżamy z Chopoka z najwyższego punktu. Zobaczcie te widoczki, tutaj jeszcze raz się powtórzę, ale jest przecudownie. Pogoda dzisiaj, zawsze jak jesteśmy na Chopoku, to jest mgła, nic nie widać, a dzisiaj jest naprawdę cudownie. Wszystko ok? Później tam wjedziemy na najwyższy punkt i zjedziemy nim. To pokażę wam, jak stamtąd pięknie widać. Pogoda, można powiedzieć, że pod względem temperatury idealna do jazdy. I trasy też super. Dostaliśmy, widzowie, drobnego gifta w postaci smalczyku. Akurat uwielbiam smalczyk, jeszcze jak był ogórek kiszony do tego, to już w ogóle. Myślałem, że to jest już smalczyk, a to jednak pasta z tuńczyka.
<laughs> Mamy to.
Wow! Wow, pięknie!
Jedziemy jeszcze raz tą samą trasą, co przed chwilą żeście widzieli, tylko atakujemy teraz nie niebieską, a czarna i potem chyba dwie z rzędu czerwone. Nie będziemy już siebie tak nagrywać, tylko będziemy troszeczkę bardziej szli gazem. Może coś będzie się działo ciekawego. Chwila odpoczynku na czerwonej trasie, nogi już bolą. Człowiek nieprzyzwyczajony, w sumie to jest pierwszy taki wyjazd na narty w tym sezonie. Nogi nieprzystosowane do takich obciążeń. Jeszcze jak zobaczę, jakie tutaj są muldy. Nogi pracują. Ciężko strasznie wyrobić przy takim zjeździe. Ruszamy dalej. Zobaczymy, gdzie Patty. Poczekamy tu trochę na nią, bo teraz przyspieszyłem. Oddałem się wenie prędkości. Jedziemy dalej. Fajna ta trasa, nie ma tak dużo ludzi jak z tamtej strony góry. Teraz zjeżdżamy z drugiej strony Chopoka. Też będziemy jechali chyba prawdopodobnie czerwonymi trasami. Chcemy udać się na kolej krzesełkową. Zjazd z samej góry to jednak fajny dystans. 4,1 km zrobiliśmy.
O, możesz ci pokazać?
Maksymalna prędkość to 46, nie da się za bardzo już iść gazem, bo niestety, ale bolą nogi. Robimy jeszcze raz taką traskę, jedziemy na samą górę Chopoka i zjeżdżamy do tego punktu. Jest chyba to taki najdalej oddalony punkt z dzisiejszej trasy, którą pokonujemy. Jest znacznie fajniej z tej strony góry. Widać, że ta trasa jest ratrakowana w nocy i nie jest po prostu tak rozjeżdżona. A z tamtej strony góry okropne muldy i prawdopodobnie nie była dłuższy czas ratrakowana, no bo jak wiadomo, tam jest mniej ludzi, więc uznali pewnie, że nie ma potrzeby. Po całym dniu zrobię podsumowanie, ile godzin zrobiliśmy, ile kalorii człowiek spalił. Fajna sprawa, warto, myślę, takie rzeczy robić dla zdrowia. Też jakaś to fajna forma rozrywki. Patty startuje pierwsza, ja próbuję coś nagrać. Choć na czerwonych trasach z muldami nie jest łatwo ogarniać kamerę i jeszcze, można powiedzieć, skupić się, żeby jej nie zgubić przy jakiejś glebie. Dotarliśmy do Wranglera, wrzucamy narty. Idziemy w sumie do mieszkania, przebrać się, ubrania wrzucić, żeby się dosuszyły. No i później na ciepłą herbatkę. Robię zapis zegarka, zobaczymy, ile dzisiaj się udało przejechać. Zobaczcie, jak statystyki się prezentują. O 9:50 zaczęliśmy, 30 km zrobione, czas ciągłej jazdy 2 godziny 52 minuty, średnia prędkość 15. Malutka, jutro będziemy ją poprawiali, ale jak się nagrywa i dużo staje, to niestety ciężko jeździć cały czas dynamicznie. Maksymalna prędkość to 56. W zabudowanym już by był prawie mandat. Zobaczcie dla sportu, jak to fajnie wyszło. Prawie 1400 kalorii spalonych. Średnie tętno 140, a momentami nawet 190.
O kurde.
Witam Was w kolejnym dniu jazdy na nartach. Wczoraj wróciliśmy ze stoku, byliśmy już mocno zmęczeni. W sumie zjedliśmy kolację i położyliśmy się spać. Zrobiliśmy według GoPassa 38 km trasy, więc jak na pierwszy, można powiedzieć, taki zjazd w sezonie dało to w kość. Miałem jeszcze taką sytuację w zeszłym roku w narciarni. Ktoś może przypadkiem podmienił mi buty. I te buty, które mi podmienił, były wizualnie takie same jak moje, tylko rozmiar był mniejszy.
Poszedłem na stok, próbuję włożyć nogę w buta. No i kurczę, zgłupiałem już w pewnym momencie, bo nie wiedziałem, co jest, że moja noga się nie chce zmieścić. Już myślałem, że może moja noga urosła, ale <laughs> zacząłem przymierzać ten but do nart i kompletnie nie pasował w zaczep, choć wizualnie był taki sam. No i wychodzi na to, że ktoś po prostu mi podmienił but w narciarni, tylko to jeszcze właśnie nie w tym hotelu, co byłem ostatnim razem, tylko jeszcze przed ostatnim razem i się po prostu nie skapnąłem. Dlatego też musiałem kupić teraz nowe buty używane. No i niestety, ale nie są tak dobrze dopasowane jak te poprzednie, co miałem. No i mam obtartą kostkę po wczorajszej jeździe. Mam ogólnie problem duży z dopasowaniem butów narciarskich, bo mam wysoką nogę na podbiciu. No i nie jest to takie proste. Będę musiał jeszcze pokombinować z butami narciarskimi, żeby coś lepiej dopasować, no bo jeśli będzie mnie tak dalej obcierać, no to niestety, ale nie można pojeździć kilka dni pod rząd, no bo noga obtarta, kostka piecze, skóra zdarta, więc no nie jest komfortowo. My się już tutaj szykujemy pod Wranglerem i lecimy zaraz na skibusa. Będę wam dalej relacjonował jazdę, jak już dotrzemy na stok. Szkoda, że tamten wyciąg jest zamknięty. Tamten tak wjeżdżało fajnie.
Mhm. Nie popsuj kamery.
Warunki na stoku w miarę w porządku dzisiaj, ale widać, że ratrak jeździł tylko przed weekendem. Dzisiaj w nocy nie było ratrakowane, ale też nie ma takiego obłożenia, więc pewnie nie inwestują w to. I jak zjechaliśmy teraz z czerwonej trasy, tak jakby z połowy samej góry, no to już są duże muldy. A zakwasy są po wczoraj, więc trochę nogi bolą, ale będziemy je śmigać dalej, nie ma co marudzić. Jedziemy teraz dalej na wyciąg krzesełkowy, no bo kurde, męczące jest co chwilę odpinanie na gondolę nart, więc śmigamy sobie teraz na wyciąg krzesełkowy i później wjedziemy na samą górę gondolą.
Jest super! <laughs>
Ten zjazd czerwoną trasą był całkiem spoko.
Szybciutko.
Mega dobrze się zjeżdżało. Chociaż te muldy naprawdę robią robotę i męczą nogi. Jak tak wjeżdża się dłuższy czas kolejką, to te nogi mają czas, żeby odpocząć i wtedy się fajnie jedzie. Jak jeździmy krótszymi trasami, to jednak czuć to zmęczenie. No ale miejmy nadzieję, że na kolejne wyjazdy na narty nogi już będą, można powiedzieć, bardziej podrasowane i będzie można więcej pojeździć.
Lepsza kondycja.
Lepsza kondycja i muszę coś z tymi butami dopracować i będzie super, ale i tak nie ma co marudzić, jest super wyjazd, nie ma tyle ludzi, bo ja zazwyczaj jak się przyjeżdża już w styczniu, w lutym, to naprawdę tutaj są czasami tak ogromne kolejki, że stoi się czasami po 15-20 minut, żeby w ogóle dostać się na wyciąg. A teraz w sumie podjeżdżamy ledwo co pod krzesełka i od razu możemy jechać, więc to jest naprawdę na duży plus. Będziemy teraz jechać, widzowie, widzicie tam te krzesełka tam daleko, co jadą? Będziemy odbijać teraz z trasy w prawo i w prawo, żeby dostać się jak najbardziej na wyciąg tamten po prawej. To jest chyba koło Biela Put, jak się nie mylę. I dojechać do tamtej trasy. Tam będą takie trochę łagodniejsze stoki, ale też można przyjemnie pojeździć, bo ten stok jest dość szeroki i przyjemny do jazdy. Czas wjazdu na wyciągu możemy delikatnie wykorzystać na napicie się ciepłego soczku malinowego, na rozgrzanie. Nie samą pracą człowiek żyje na co dzień. Na pewno po takim wyjeździe znów wraca ta werwa do pracy, człowiek troszeczkę odpoczął myślami, bo ja naładował baterię, bo ja to mam tak akurat, że jak wracam, to mam z jednej pracy do drugiej.
Naładował baterię.
W domu jak przyjeżdżam później, to też siedzę na kompie, programuję, no i tak naprawdę to na co dzień nie mam w ogóle możliwości odpocząć, więc raz tam na kilka miesięcy wyjechać sobie na jakiś taki wyjeździk, fajna sprawa, znowu człowiek wraca z tą werwą do pracy. Myślę, że jest to potrzebne, żeby utrzymać taką, można powiedzieć, taki balans psychiczny. Wjechaliśmy na górę, dokładnie tam, gdzie pokazuję palcem, jest jedna z moich ulubionych tras, tylko ona jest jeszcze zamknięta. Ale zauważyłem, że ratrak zrobił tam ścieżkę, więc spróbujemy się tam dostać. Pojedziemy gondolą tam do góry i spróbujemy przejechać tą trasą, która jeszcze tak oficjalnie nie jest otwarta, ale widziałem, że już ktoś tam zjeżdża, więc spróbujemy też zjechać, bo ona ma jest takie fajne, można powiedzieć, widoki i zakręty. Można też fajnie złapać prędkość w niektórych miejscach. Udajemy się na dół pod gondolę i będziemy próbowali zjechać tą trasą.
Jechaliśmy gondolą na samą górę. Tutaj wam wcześniej w filmie, czyli u mnie dnia wczorajszego, pokazywałem piękne widoki. A spójrzcie za mną, jaka jest mgła. I zobaczcie, co się dzieje przede mną. Te góry, które było tak świetnie widać, już są niewidoczne. Czasami jest to taka widoczność, że nie widzimy osób jadącej kilka metrów przed nami. Ale świetne. Mega mi się podoba i uwielbiam klimat gór. Kto z Was tak samo lubi jeździć na nartach, desce lub po prostu uprawiać jakieś sporty zimowe, dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekawy, kto ogląda Majsterkowicza i ma podobne hobby jak ja. Ja biorę się teraz za zjazd, chowam kamerę, bo nie będę miał jej jak trzymać w łapie. Tutaj jest wyższy poziom jazdy, więc trzeba uważać. Chwila odpoczynku na trasce, zobaczcie, jakie piękne widoczki. Tutaj jest trochę niżej, ta mgła już trochę tak zeszła. Ale piękna trasa. To jest moja ulubiona, czekam, aż ją otworzą. Ale teraz zobaczcie, co się tam dzieje, jaki to jest pion. To jest czarna trasa ogólnie. Ale naprawdę nartami, jak jest tutaj fajnie wyratrakowane, na krawędziach się tędy śmiga. Mega. Trasa hardkorowa. Ratrak jeszcze nie jechał. Ale ja lubię takie traski. Trudne. <laughs> Ustawiam wam kamerę i zjeżdżam dalej do punktu. Patty pojechała trasą niebieską, ja sobie pojechałem czarną, która jeszcze nie jest, można powiedzieć, włączona w ruch. Atakujemy, widzowie, dalej. Dogadałem się z Patty, gdzie się spotkamy, bo ona gdzieś tam pojechała pod gondolę, a ja muszę jechać gdzieś tam. O, jest. <laughs> Ale gleba.
Jest misja wpiąć teraz narty, bo ciężko tu ustać. Jest teraz misja wpiąć te narty w buty. No nic, będziemy walczyć, bo trzeba jechać. O, tu jest dobra bryła lodu. Może mi się to uda tu zrobić. Tak jak w offroadzie. Czasami się znajdzie jakąś kępkę trawy i zdarzało się wyciągnąć terenówkę. Tak tutaj bryła lodu pomaga wpiąć buty. Dobra, jedziemy dalej. I jesteśmy, można powiedzieć, na dole. Urwała mi się kamerka podczas gleby. Musimy teraz zasuwać w dół, bo kurde, Patty już jest prawdopodobnie na dole. Ja zaliczyłem dwie gleby na tej czarnej. No i mam obsówkę z czasem. Nie mam wam jak teraz nagrać z kamerki, więc będę kamerę trzymał w łapie i zasuwamy speedem na sam dół. 30 sekund odpoczynku, bo kurde zadyszka duża. Nogi jednak z samej góry zjazdu można powiedzieć, że dają w palnik, ale jedziemy. Zjechaliśmy trochę niżej na niebieskiej trasie. Patty tu będzie próbowała teraz swoje takie pierwsze razy jazdy tyłem na nartach. <laughs> Patty będzie próbować jazdę na jednej narcie. Zobaczymy, jak jej wyjdzie. <laughs> Elegancko. <laughs> No i mamy dzisiaj ostatni dzień wyjazdu. Wracamy do Polski. Powiem Wam, że cieszę się, że tego Wranglera finalnie nie sprzedałem. Zamontowałem do niego ten gaz. Teraz wleciało wygłuszenie, głośniki JBL-a. Daje mi on masę frajdy z jazdy. Powiem Wam szczerze, że chyba ostatni raz taki duży fan z jazdy dawała mi Suzuki Vitara, czyli moja pierwsza terenówka. A jadąc tym Wranglerem tutaj w góry znowu cieszyłem się jak dziecko i chyba o to w życiu chodzi. Jeśli coś takiego daje frajdę, to jest ważne, no bo tak jak faceci lubią właśnie zmieniać sobie różnego rodzaju zabawki. Ja uważam, że zawsze jesteśmy właśnie takimi dziećmi, tylko innymi zabawkami się bawimy. No i tak też jest w przypadku tego Jeepa. Myślę, że jeszcze będę coś tu przy nim kombinował, no bo nie wiem, czy wiecie, ale Wranglery te silniki 3.8 mają ogólnie problem, że mają zdławiony dolot powietrza i wydech. No i tak sobie myślałem podczas trasy, może by coś pokombinować, jakiś porting. Na polskim YouTubie jest tego mało, a sporo osób wydaje mi się, że ma Wranglery takie z silnikiem 3.8 i fajnie byłoby troszeczkę tego Newta podbić. Wiadomo, że w silniku bez osprzętu typu kompresor, turbina cudów się nie zdziała, ale zawsze można tą dynamikę trochę poprawić. No i powiem Wam szczerze, że fajnie Wranglerek się prowadził. Jak jechaliśmy autostradą, to 120 ustawione na tempomacie, trzymał 2000 obrotów. Nawet fajnie to szło. Patty już idzie, będziemy się zbierać powoli. Ostatnie można powiedzieć bagaże, Jeepek się już zagrzał. Lecimy.
Dotarliśmy już na miejsce, zaparkowałem wóz. Jak podchodzę, patrzę, a tutaj coś jest wbite w oponę. Dobrze, że nie było przygody ze zmianą opony po trasie. O, zobaczcie. Wkręcik. Chyba jeszcze nie doszedł tak, żeby całkowicie przebić oponę, więc fart.